Cześć, tu Roland. Chciałem przesłać życzenia dla Agaty z Gliwic i jej koleżanki. Życzę Wam bycia takimi kobietami, kokietkami, niby niedostępnymi, które umieją prowadzić grę miłosną. Dużo poczucia humoru, ironii, sarkazmu, co Agaty posiadają, jednocześnie słodkiego lenistwa. Poczucia humoru, jak to już powiedziałem, zdrowia, szczęścia i większej wytrwałości w realizacji swoich celów i żeby się nie załamywać jakimiś niepowodzeniami, tylko stawiać czoła trudnościom, które Wam przychodzą. Tak, poza tym szczęścia, fajnego faceta i większej konsekwencji w wytrwaniu w uczuciach, jeśli kogoś kochasz. I mniej kokietyzmu. A na pewno dużo spontaniczności i szaleństwa oraz inteligentnej ironii, którym Agata na bank nie brakuje. Trzymaj się, cześć, pa.